Edyta Górniak w trakcie pandemii nie dawała o sobie zapomnieć. Niestety, nie robiła tego za sprawą swojej twórczości, lecz przez wysnuwanie teorii dotyczących choroby, którą wywołuje koronawirus. Ostatnie doniesienia również poniekąd dotyczą tego zagadnienia. Pandemia sprawiła, że matka gwiazdy przeżywa wyjątkowo trudny czas. Edyta Górniak w dobie pandemii. Edyta Górniak w czasie pandemii wyraziła szereg opinii, od których lekarze i naukowcy łapią się za głowy. Niestety gwiazda postanowiła w prosty sposób tłumaczyć zagadnienia, które w rzeczywistości są o wiele bardziej złożone, niż mogłoby się wydawać. Nie bez powodu zajmują się nimi badacze, wyspecjalizowani w danej dziedzinie i uczą się o niej przez lata. Ostatnio przytaczaliśmy wypowiedź lekarza, który dobitnie podsumował teorie, którymi dzieliła się Edyta Górniak. Edyta Górniak najwidoczniej nie mogła już znieść słów sprzeciwu wobec jej teorii i zdecydowała się na ustawienie swojego profilu na Instagramie jako prywatny, gdzie w najlepsze będzie mogła dzielić się z innymi swoją wizją świata, nie popartą żadnymi dowodami. Okazuje się jednak, że pandemia ma realny wpływ na życie bliskich wokalistki. Niepokojące doniesienia dotyczą matki celebrytki. Matka Edyty Górniak i jej problemy. Już od pewnego czasu wiadomo, że matka wokalistki zmaga się z problemami zdrowotnymi. Zgodnie z informacjami wskazanymi przez portal Pomponik, kobieta przeszła aż 14 operacji i latem 2018 roku prawie straciła życie. Kiedy Edyta Górniak wyjechała do Stanów Zjednoczonych w lutym bieżącego roku, pandemia dopiero co się rozpoczęła. Wówczas cała jej rodzina była niezwykle przejęta, a syn wokalistki sugerował, by nie wracała. Matka wokalistki musiała przeżywać prawdziwy koszmar. Edyta Górniak wróciła jednak do ojczyzny. To nie zapewniło jednak spokoju. Matka gwiazdy znalazła się w grupie podwyższonego ryzyka. Okazuje się, że matka wokalistki miała spore problemy zdrowotne. Wiele przebytych operacji sprawiły, że jest ona zaliczana do grupy największego ryzyka. To jednak nie jest jedyna z obaw.
Edyta Górniak z pewnością wspiera swoją mamę w tak trudnym momencie. Okazuje się, że siostra gwiazdy mieszka w Londynie ze swoim mężem i córką. Aktualnie sytuacja związana z pandemią jest tam dramatyczna, co bez wątpienia dostarcza niebywałych zmartwień w tak trudnym czasie. Z całą pewnością pandemia wstrząsnęła życiem matki Edyty Górniak. Wokalistce nie pozostaje nic innego niż ją wspierać. Kiedy jej siostra jest tak daleko od rodzinnych stron, to właśnie Edyta Górniak musi zadbać o dobro swoich najbliższych. Nie pozostaje nic innego niż życzyć powodzenia w tych trudnych chwilach. Źródło: Pomponik. Następny artykuł.